Syf, gdzie nie zajrzeć. Piżama na piżamie wypiętrzona do góry, aż się poduszka przewraca. Podkład taki. Ale zaczyna się od porządku właśnie. Ale jak zamiast porządku wali się wódę, to później taki efekt jest. Która to jest godzina? Zapukał w szybę duży Zbigniew. O, wstawaj. Szósta czterdzieści. I lecimy tutaj w Pucku dalej poszukiwać. Także... Chyba, kurde, czwarty... Czwarty raz. Nie no, ale dzisiaj to się chociaż pogoda zrobiła. Jak jeziorko. I znowu Puck. No to szukamy dalej. Najpierw miałem dwa złote wcześniej, a te, <laughs> teraz taki sygnał szybki i... No zresztą zobaczcie. Naraz trzy monety w sicie, jakieś cztery złote. Za jednym kopnięciem. <laughs> Super.
Panie.
W tym pustkowiu król srebra, tak? O diable, jakiś story. A to ta cewka robi robotę.
Od razu cewka. Fart początkującego.
Ale grubo obrączka, panie. Kurde, ty zawsze masz takie śruby. Super. Weź to jakoś oczyść na miejscu.
Z bani chyba.
<laughs> Gratki, kurde, w takim pustkowiu jeszcze srebro wyciągnąć to już jest sztuka. Ja mam sześć złotych. Oczyszczanie w toku piaskiem morskim.
Jak nowe.
Jak nówka, panie, ale ładne naprawdę. Jakieś wzorki. Super, kurde. Punca jest, jest, widać fajnie, dziewięć do pięć pewnie. Zazdroszczę ci, zazdraszczam.
Nie ma czego.
Z drugiej strony okrąglaka. Też już jakaś godzina czasu. I dopiero pierwsza, fajniejsza rzecz, moneta. Co to pewnie Prus? Nie, Mickiewicz. Adam Mickiewicz, dziesięć zybli. Duży tam dalej. Też na razie w tej części Pucka nie znalazł nic. Tajemniczy sygnał jedenaście czternaście.
Nie ma nic.
No jak nie ma nic? Coś musi być. Ma być. Tu tradycyjnie zaczęło sypać P R L-em. Dwójka, teraz piątka.
Też masz P R L?
A jak? Schodzimy z plaży. To co było, to było. A nie było tego dużo. Kilka monet z P R L-u i chyba jedna współczesna złotówka. Słabo. Ja pierdzielę. Ale mnie osrały. No przegięcie.
Kurde, ja jeszcze tu się srak sptakał. Pora się zawijać. Wyszedł Janusz nowości. Janutek, to ja. Jajo głowy jedzie kupić plandekę do Vito, żeby sobie robić taką ala markizę. Pozdro Ninka Ninka od jajogłowego. Śmierdzi jak diesel. A jo, to jest diesel przecież. No, tu mam takie coś, to była taka osłona do basenu takiego małego ogrodowego. Fu, tu jakieś pajęczyny. No właśnie się boję, teraz wrócę do samochodu i mi zaczną jakieś gekony łazić po aucie. Do tej plandeki chyba jakąś linkę taką do prania będę musiał kupić. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale plan taki w głowie mam, no żeby robić takie zadaszenie i sobie powiększać przestrzeń, bo trochę zaczyna jej brakować, jak tak siedzi się w aucie i trzeba gdzieś tam wychodzić co jakiś czas na dwór, to przydałoby się jakąś taką tą przestrzeń sobie powiększyć. Są fajne takie namioty yy, dostawiane do tych drzwi bocznych w busach, ale one są strasznie drogie. Kurde. Używany jakiś taki byle jaki widziałem za osiem stów. A tak to wszystko trzeba zamawiać gdzieś tam z AliExpress. No i nie są to niskie ceny. Więc sobie poradzę jakoś po swojemu. Na tyle, co potrzeba w trakcie urlopu, to myślę, że w zupełności wystarczy. A jednak jadę i kupię tą plandekę, bo potrzebne są te otwory, żeby przepleść przez nie linkę, sznurek albo ekspandery. Ale po drodze mam mieszkanie drugie, które jest przygotowywane pod wynajem. Zobaczę, jak tam przebiegł, bo się już właśnie zakończył remont kibelka. Jestem ciekawy. No i jak lubię, jak lubicie oglądać takie rzeczy, to sobie zobaczymy, jak wygląda na tle P R L-owskiego mieszkania wyremontowana łazienka. Też tak po kosztach. No. Reszta pokojów jeszcze czeka remont, ale łazienka już jest zrobiona. Tutaj całkiem dobrze to wygląda. Jeszcze tylko bateria. Jakoś to będzie. No tutaj to mnie czeka ciężka przeprawa. Zerwać tapety i pobawić się w fachurę i poszpachlować to wszystko. Masakra. Boję się tej robótki, ale ją wykonam. I komarsze i lubisz zakupy.
Tak wygląda moja koncepcja tego właśnie namiociku, zadaszenia. I akurat pogoda zaczęła się trochę kefić. Może zapadać, może padać deszcz. No oczywiście ten spad jest na dół, więc on nie jest w dobrą stronę. Chociaż to pewnie i tak by spłynęło w dół samochodu. Tak czy siak to nie jest na pogodę deszczową, żeby po tym siedzieć. Tylko tak na wszelki wypadek. I oczywiście do tej tylnej części mogę sobie domontować kolejną część, albo po prostu to rozwinąć, bo jest w tym momencie złożone na zakładkę. To jest dwa razy tak długie, jak jest teraz. Ja bym tu mógł praktycznie cały samochód przykryć. No nie wiem, jest po prostu lepiej. Ale chyba sto procent lepiej by było, gdyby była ta tylna ściana. Mogłem tak zrobić. Na dzisiaj koniec. Tak będą wyglądały teraz moje wypady. Bardziej takie vanlife'owo-obozowe. No bo zaczynam zwiedzać coraz więcej jezior. Do, praktycznie mam na to ponad miesiąc. I od przyszłego tygodnia zacznę dalsze wyjazdy po Polsce. No i dlatego szukam inspiracji i takich różnych rozwiązań na dłuższe pobyty w jednym miejscu. Jeśli się podobało, to łapa w górę, subskrypcja i jutro widzimy się w tym samym miejscu, jak zacznę dzień i poszukiwania będą w wodzie. Także trzymajcie się.